Kiedyś wydawało mi się, że ważne jest głosować na ekspertów, wybitnych znawców w temacie, ludzi inteligentnych, ale pierwszy z brzegu przykład. Weźmy sobie naszego lokalnego profesora Simona, który na początku tak zwanej pandemii mówił o 180 stopni co innego niż to, co było na końcu. To jest zwrot o 180 stopni. I cóż nam po takich ekspertach, którzy gdy przyjdzie pieniądz w kieszeń, będą inteligentnie szkodzić Polsce. A więc bycie ekspertem to nie wszystko. Jak sobie tak patrzę na przekrój kandydatów, na których mam głosować, to zawsze patrzę na wartości, jakie wyznaje dany kandydat, z którymi ja się zgadzam. I na ile te wartości są kompatybilne z czynami i od kiedy z tymi wartościami dany kandydat się utożsamia, czy może na przestrzeni ostatnich kadencji nie zmieniał poglądów jak rękawiczki, będąc koniunkturalistą, jak wspomniany przeze mnie profesor. Bo, drodzy Państwo, z dobrych rad zawsze można skorzystać. Mądrymi ekspertami można się otoczyć, ale kręgosłupa moralnego pożyczyć to już gorzej. Dlatego, drodzy Państwo, głosujcie na kandydatów Konfederacji, na tych, którzy mają sztywne kręgosłupy, którzy łapią wiatr w skrzydła, którzy nie doginają się jak te witki, trawki, ździebełka na wietrze tej historii, tylko właśnie potrafią łapać wiatr w żagle, bo tylko to uratuje nas i Polskę.